Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Nie jestem jakimś wielkim fanem pikseli, jednak za każdym razem, gdy sięgam po grę w stylu pixel art, zostaję oczarowany. Wygląda więc na to, że z zalewu tego typu produkcji udaje mi się wybrać perełki. Tym razem grę shardpunk Verminfall uzyskałem dzięki uprzejmości serwisu sztab kropka com. Stosowny link znajdziecie w opisie do filmu. Gra shardpunk Verminfall powstała w niewielkim studiu Clockwork Pile. Wydaniem tytułu zajęła się firma Retrovibe. Produkcja zadebiutowała na rynku trzynastego kwietnia bieżącego roku. Platformy docelowe, na jakich pojawiła się omawiana pozycja, to wyłącznie komputery osobiste. Shardpunk Verminfall zostało wydane w angielskiej wersji językowej. W wielkim skrócie gra jest taktycznym, turowym R P G-iem zawierającym elementy survivalu i zarządzania zasobami. Jak twierdzą sami twórcy, ich produkcję można określić jako połączenie gier X COM i Darkest Dungeon. Shardpunk Verminfall zabiera nas w odległą przyszłość. Ludzkość toczy przegraną już w zasadzie wojnę ze szczurami. Naszych bohaterów poznajemy w momencie, gdy większość stolicy została opanowana przez hordę i nie pozostaje nam nic innego jak spróbować swoich sił w ucieczce, zabierając ze sobą jak najwięcej zasobów potrzebnych do przetrwania. Ot i cała historia. Trzeba przyznać, że fabuła nie jest najmocniejszą stroną tej pozycji. Brniemy jednak dalej do przodu, gdyż sama rozgrywka jest niesamowicie wciągająca. Podobać może się mroczny klimat, dodatkowo potęgowany znakomicie dobraną ścieżką dźwiękową. Sama gra jest dosyć trudna i doprowadzenie początkowej ekipy do samego końca daje ogromną satysfakcję. Shardpunk Verminfall to przede wszystkim gra taktyczna. Na początku możemy rozegrać dosyć obszerny tutorial, który bardzo dobrze wprowadzi nas w tajniki tego tytułu. Potem zostajemy rzuceni na głęboką wodę. Produkcja jest podzielona na rozdziały, a te z kolei na kilka dosyć wymagających etapów. W większości przypadków możemy wybrać pomiędzy dwiema lokacjami. Nieco łatwiejsza zawiera niestety mniej wartościowe przedmioty do znalezienia. Z kolei decydując się na etap z silniejszymi wrogami, możemy liczyć na zdecydowanie lepszy loot. Rozgrywka polega na przebrnięciu przez wybraną mapkę. Celem są drzwi do kolejnego bunkra lub po prostu ucieczka z danego terenu. Wszędzie mamy porozrzucane przedmioty, po które z całą pewnością warto sięgać. Każdy bandaż, jedzenie czy złom są tutaj na wagę złota. W ucieczce przeszkadzają nam liczni wrogowie. Musimy tak zarządzać naszym oddziałem i tak dysponować posiadanymi zasobami, aby móc się przebić do następnego etapu, otrzymując przy tym jak najmniej obrażeń.
Co jakiś czas gra raczy nas niespodziewanymi wydarzeniami. Te są wyłącznie na naszą niekorzyść. Zazwyczaj zwiastują pojawienie się nowego rodzaju przeciwników, który jest silniejszy od pozostałych oponentów. Tym sposobem w kolejnych lokacjach z pewnością spotkamy zwinnych zabójców czy potężnych ogrów. Istnieje sposób na pozbycie się niechcianego eventu. Musimy przejść mapę ze specjalnym oznaczeniem, co zapewnia trudniejszych przeciwników i dodatkowe zadanie powiązane z takim miejscem. Kwintesencją omawianej gry są niezwykle wciągające starcia z przeciwnikami. Jest ciężko, ale odpowiednio zarządzając naszym oddziałem jesteśmy w stanie zaliczyć każdy etap. Walki przebiegają w systemie turowym. Każda z naszych postaci dysponuje dwoma punktami akcji. Możemy je wydać na ruch albo inną możliwą aktywność. Podczas potyczek wszystko ma znaczenie, liczy się każda osłona i każdy przedmiot, który możemy wykorzystać. Warto tak skompletować ekipę, aby wszyscy uzupełniali się nawzajem. Do eliminacji szczurów wykorzystujemy głównie bronie dystansowe. Przydatne okazują się także granaty i rdzenie fuzyjne. Tych ostatnich należy używać z rozwagą. Potrafią one zadać potężne obrażenia wrogim jednostkom, ale równocześnie mogą zostać użyte do reanimacji naszego kompana czy natychmiastowego otworzenia bunkra. Przy miażdżącej przewadze hordy to ostatnie może okazać się koniecznością. Nasza drużyna liczy maksymalnie pięciu członków. W jej skład wchodzi czterech ludzi i jeden robot. Automatony to niezwykle wartościowe jednostki, potrafią wesprzeć kilka osób jednocześnie, co pozwala zaoszczędzić cenne punkty akcji. Jedne roboty wykorzystamy na przykład do schładzania broni, podczas gdy inne sprawdzą się w leczeniu naszych postaci. Na chwilę zatrzymam się przy schładzaniu giwer. Każda broń może wystrzelić kilka razy, nim zacznie się przegrzewać. Atakowanie takim sprzętem grozi poważnymi obrażeniami, a niekiedy nawet śmiercią. W tym celu wykorzystujemy wolny punkt akcji do schłodzenia naszej broni. Aby go zaoszczędzić, pomocny okaże się robot, który wykona za nas ów proces. Podczas pojedynków postacie otrzymują obrażenia, a niekiedy nakładane są dodatkowo negatywne efekty, jak na przykład zatrucie. W ich usuwaniu, jak i leczeniu ran przydatne okazują się podręczne stimpaki. Jeżeli akurat krwawiąca postać nie posiada takiego na stanie, z pomocą może przyjść towarzysz, który uleczy rannego. Jedną z kwestii, która może kojarzyć się z Darkest Dungeon, jest poziom stresu naszych postaci. Podczas kolejnych etapów, w zależności od wydarzeń, jakie mają miejsce, każdy z towarzyszy nabywa punkty stresu. Wraz z ich wzrostem członkowie zespołu stają się coraz mniej skuteczni. Jeżeli osiągną one krytyczną wartość, to dana postać nabywa niechcianą i utrudniającą rozgrywkę cechę. Należy więc dbać o to, aby poziom stresu był jak najmniejszy. Do jego obniżenia w dużym stopniu przyczyniają się aktywności w schronie. O tym trochę później.
Po zaliczeniu każdej mapy gra wyświetla krótkie podsumowanie. Jest to też dobry moment na rozdysponowanie zarobionych punktów doświadczenia. Po przejściu na kolejny level każda z postaci zyskuje jeden taki punkt, który przeznaczymy na interesującą nas umiejętność. Tych mamy dwa rodzaje, są takie, które aktywujemy wyłącznie na polu bitwy, a także te, z których korzystamy jedynie w schronie pomiędzy kolejnymi etapami. Te pierwsze skoncentrowane są na zadawaniu jak największych obrażeń, a te drugie wspomagają jedną bądź kilka postaci, przekazując im wzmocnienia na całą kolejną wyprawę. Schron to bardzo ważne miejsce, do którego docieramy zaraz po zaliczeniu każdego etapu. Tutaj nasza załoga odpoczywa i regeneruje siły przed kolejną bitwą. Jak już wspomniałem wcześniej, to właśnie w tym miejscu rozdysponujemy punkty doświadczenia dla każdej z postaci. Tutaj ulepszymy odblokowane wcześniej skille drużynowe, a także dokonamy upgrade'u broni i wytworzymy potrzebne przedmioty, ale nie tylko. W zależności od liczebności naszej ekipy gra przydziela nam punkty akcji dostępne w schronie. Te przeznaczamy na aktywności przypisane tylko do tego miejsca. Możemy więc wzmocnić członków naszego oddziału przed kolejnym etapem, poprawiając chociażby ich celność czy zwiększając obrażenia zadawane daną bronią. Dostępne są też opcje obniżenia stresu. O jego negatywnych skutkach wspominałem już wcześniej. To właśnie w schronie wyleczymy też towarzyszy i naprawimy podróżującego z nami robota. Kiedy wszyscy są już wypoczęci i najedzeni, ruszamy w dalszą podróż. Jak wspomniałem wcześniej, tylko w schronie możemy ulepszyć broń. Każdy element, który chcemy zamontować, wymaga odpowiedniej ilości części. Mało tego, każde ulepszenie możemy dodatkowo wzmocnić, przeznaczając na to kolejne komponenty. I tak pierwszy poziom ulepszenia potrzebuje jednej części, drugi dwóch i tak dalej. Fajnym smaczkiem jest to, że każdy nowo zamontowany element jest widoczny na broni. Nie muszę też chyba nikogo przekonywać o tym, że ulepszenia zapewniają dodatkowe boosty. Mamy tutaj celowniki poprawiające szanse trafienia krytycznego czy komponenty zwiększające zadawane obrażenia. Robotom możemy na przykład zamontować układ samonaprawiania, co jest niezwykle przydatne podczas kolejnych misji. ShardPunk Verminfall to niezwykle klimatyczna i bardzo dobrze zaprojektowana gra. Na duży plus zasługuje ścieżka dźwiękowa, która doskonale wpasowuje się w postapokaliptyczną przygodę. Sama rozgrywka jest przemyślana i niezwykle wciągająca. Mamy tutaj znakomite turowe pojedynki, w których bardzo dużą rolę odgrywa umiejętność taktycznego planowania. Nasza drużyna składa się z kilku postaci, z których każda dysponuje innymi umiejętnościami. Do tego dochodzą różnorodne bronie oraz gadżety typu granaty, rdzenie fuzyjne czy stimpaki.
Jakby tego było mało, podczas starć wspomaga nas robot, którego umiejętności niejednokrotnie mogą przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Mimo wysokiego poziomu trudności gra jest dobrze zbalansowana. Chcąc jednak doprowadzić początkową drużynę do samego końca, musimy być niezwykle skoncentrowani. Nie ma tutaj miejsca na błędnie wykorzystane punkty akcji. Każdy nasz ruch musi być dokładnie przemyślany. Twórcy określają swój produkt jako połączenie X COM i Darkest Dungeon. Jest w tym sporo racji. Turowe i bardzo angażujące pojedynki to jedno. Każda bitwa to jednak dodatkowy stres nakładany na członków naszego zespołu. Im większe znerwicowanie, tym gorzej dla nas. Postacie słabiej celują, a i mogą otrzymywać negatywne efekty, które utrzymują się przez dany etap. Stres niwelujemy po zakończeniu misji, wkraczając do schronu. To miejsce to dodatkowo mnóstwo kolejnych aktywności. Tutaj wydajemy punkty doświadczenia, ulepszamy umiejętności zespołowe czy wzmacniamy posiadane bronie. Oprócz zmniejszenia poziomu stresu to właśnie w schronie permanentnie wyleczymy członków naszego oddziału, a także wytworzymy potrzebne do dalszej rozgrywki przedmioty. Za to wszystko należą się twórcom wielkie brawa. Przyznaję, że dawno żaden tytuł tak bardzo mnie nie wciągnął. Duży plus to także cena produkcji. Za około pięćdziesiąt pięć złotych otrzymujemy grę, przy której spokojnie spędzimy blisko dwadzieścia godzin, chętniej z pewnością jeszcze więcej, a to głównie za sprawą odblokowywanych w trakcie pierwszego przejścia postaci, umiejętności czy ulepszeń do broni. Przyznaję, że nawet jak na grę indie cena jest niezwykle atrakcyjna. Na koniec zostawiłem sobie kilka niewielkich minusów. Fabuła jest bardzo szczątkowa, stanowi ona tylko i wyłącznie wytłumaczenie naszego głównego celu. Ludzkość przegrała wojnę ze szczurami, a pozostali przy życiu zostali zmuszeni do ucieczki. Ot i tyle. Kolejny minusik to dosyć powtarzalne od strony wizualnej lokacje. Zdarzają się wyjątki, ale jest ich zdecydowanie zbyt mało. Większość to podobne do siebie miejscówki. ShardPunk Verminfall dostaje ode mnie dziewięć punktów na dziesięć. Mimo niewielkich minusów gra broni się całą resztą. Rozgrywka jest niezwykle miodna i bardzo dobrze dopracowana. Ciężko dzisiaj o takie perełki, a shardpunk Verminfall z pewnością do nich należy.